Podchodzę do samochodu i nie mogę go otworzyć. Oczywiście rozładował się akumulator. Albo została lampeczka w środku zapalona, albo przywarł zupełnie nowy przekaźnik. Zakładałem 5 takich. No cóż, akumulator wymontowany. Na szybko próbuję ocenić jakoś jego stan. Nie mam żadnych przyrządów, które do tego służą. Jedyny posiadany areometr został na działce, nie mam go w domu. Sprawdzam poziom elektrolitu, oczywiście czymś nieprzewodzącym, padło na ołówek. Oceniam kolor tego elektrolitu na ile tylko mogę, patrzę, czy w środku to jakoś wygląda. I teraz zupełnie przypadkiem, co widać na poprzednich filmach, złożyłem najprostszy odsiarczacz, czyli mówiąc bardziej nie po naszemu, desulfator. Więc postanowiłem go użyć. No po prostu jak znalazł, życie jest przewrotne. Wymieniłem tylko żarówkę z 35 W na 50 W, tak żeby natężenie prądu było już bardziej konkretne. Ta żarówka tutaj robi za ogranicznik natężenia prądu. To był jedyna modyfikacja do tego akumulatora, na potrzeby ładowania tego akumulatora. Akumulator rozładowany do zera, praktycznie do zera absolutnego. Tutaj na 2-watowym obciążeniu, zaraz będzie można zobaczyć, jakie jest jego napięcie. Cały czas coś obciążało ten akumulator, więc on nie miał szans zostać na przykład przy 6 czy 8 V, zszedł faktycznie bardzo nisko. Zacznę od próby naładowania tego akumulatora właśnie przy użyciu tego desulfatora, czyli w tym wypadku transformator 24V, szeregowo włączoną żarówką oraz równolegle włączoną żarówką, która będzie rozładowywać jednocześnie ten akumulator. Tutaj dziękuję za komentarz jednemu z kolegów z YouTube'a. Na jego podstawie wykonałem na potrzeby poprzedniego filmu te urządzenie. Tutaj pokazuję oczywiście natężenie prądu przy pomiarze AC, DC, częstotliwość. Jak widać, jest to prostownik jednopołówkowy. Nie mam żadnego doświadczenia w ratowaniu akumulatorów. Jakieś poprzednie próby zapamiętałem, że to jest po prostu fiasko, nie ma sensu. Tutaj jest akumulator dwuletni, 337 dzień produkcji z 2016 roku. Postanowiłem więc, że mogę spróbować go uratować, pobawić, odświeżyć. Nie wiem, jak to nazwać. Tak naprawdę chodzi o to, że ten samochód, z którego wyjąłem ten akumulator, akurat w tym momencie nie jest mi potrzebny. Mogę go nie używać przez tydzień czy dwa. To nie będzie stanowiło żadnego problemu, więc stąd ten film i ta zabawa. Teraz tak, na początku ładowałem ten akumulator przy użyciu transformatora 24V z tymi żarówkami. Jego wydajność prądowa jednak jest dosyć ograniczona, więc później jakby w środkowym etapie podłączyłem już profesjonalny prostownik. Przy takim napięciu rozpoczął ładowanie. Po prostu znudziło mi się trzymanie go przez ponad dobę na tym prowizorycznym desulfatorze. Postanowiłem, że podładuję teraz go wyższym natężeniem, po czym ponownie, jak już będzie naładowany, użyję desulfatora. Chciałem przyspieszyć ten proces, tylko taka idea temu przyświecała. Użycie poprzedniego sposobu ładowania spowodowało to, że tak mocno rozładowany akumulator na początku ładowałem niewielkim natężeniem prądu. Myślę, że to jest istotne, dlatego żeby go po prostu nie rozwalić na dzień dobry, na sam początek.
Przypomnę, że na tym etapie nie posiadam żadnych przyrządów, żeby móc ocenić stan tego akumulatora. Nie byłem w stanie przeprowadzić nawet pomiaru rezystancji metodą stałonapięciową tego akumulatora, ponieważ ten akumulator był po prostu rozładowany zupełnie. Tutaj usiłuję pokazać, że czarnego oczka nie widać mimo takiego napięcia. Aha, w trakcie jeszcze robiłem przerwy, rozłączałem ładowanie, czekałem około pół godziny i starałem się wymieszać elektrolit. Robiłem to kilka razy, typu no, na przykład raz na dobę. No, w tym wypadku to pewnie jest drugi raz, czyli po dobie ładowania transformatorem i teraz po pewnie nocy na tym prostowniku, który przeszedł w tryb ładowania podtrzymującego. W międzyczasie uzupełniłem też wodę, użyłem tutaj wody demineralizowanej, wlałem po 8 cm3, nie wiedziałem ile dolać, uznałem, że to jest taka wartość, która nie spowoduje tutaj żadnych problemów, a w ciągu roku zapewne taka ilość mogła tutaj się ulotnić. Czyli podsumowując, na początek ładowałem przy użyciu tego transformatora. Ograniczeniem prądu żarówka halogenowa 50W, rozładowanie żarówka tutaj była włożona 5W, czyli 1 do 10 i to przez dobę. Następnie na noc podłączyłem ten prostownik. To jest dosyć porządny, kupny prostownik, pomimo jego małych rozmiarów. Następnie znowu podłączyłem prostownik oparty o desulfator i rozładowałem. Uważam, że tutaj akurat element rozładowania jest dosyć istotny. Do rozładowania użyłem żarówki 35W oraz na początku 10W, później ją wymieniłem na 35W. Także samo rozładowanie to było 50 plus 35 W. Myślę, że bez tego rozładowania cały proces nie miałby sensu. Więc proces rozładowania również nie doczekałem się, żeby osiągnąć 11 V. Proces rozładowania prowadziłem do dosłownie ciut poniżej 12 V. Myślę, że powinienem zejść do 11, może nawet 10,5 V. No i kurier dostarczył refraktometr. Nie chciałem kupować kolejnego areometru, ponieważ nie pracuje mi się dobrze areometrem. Nie mam poczucia, że jest to przyrząd precyzyjny. Natomiast tutaj refraktometr, świetna sprawa. Po prostu to jest to. Tego oczekiwałem. Będą materiały na ten temat. Zabawka jest przednia. W tej chwili nawet niespecjalnie droga. Refraktometrem osiągam gęstość na poziomie 1,19, czyli całe te zabawy spowodowały, że akumulator jest nadal niedoładowany. Przypomnę, że ładowałem go również profesjonalną ładowarką, przynajmniej taką, która jest jedną z lepszych, bardziej solidnych i mimo tego gęstość elektrolitu nie została uzyskana na takim poziomie, żeby refraktometr wskazał, że jest to poziom dobry, tylko jako poziom rozładowany.
Staram się też ocenić kolor elektrolitu. Według mnie jest lekko grafitowy, co by mogło sugerować opad masy czynnej z płyt ujemnych. Przynajmniej tak przeczytałem w internecie. Ale zdaje się, że jest to lepsza opcja niż kolor taki rudy, brunatny. Z tym, że tutaj ten odcień jest minimalny. Pytanie też, jaki odcień ma kwas po prostu zanurzony w ołowiu, który ma właśnie taki kolor metaliczny. Po takim rozładowaniu ponownie ładuję akumulator. Jednym słowem ładowanie przez prawie 2 doby, rozładowanie, które też trwało pewnie z 8 godzin, bo naprawdę trochę ładunku ten akumulator zgromadził. I ponowne ładowanie przy użyciu najpierw tej ładowarki kupionej powodowało, że gęstość elektrolitu była niewystarczająca, więc podłączyłem znowu na 24 godziny desulfator zrobiony tutaj z tego transformatora. Ponowne pomiary, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok. Po 24 godzinach na tym transformatorze, następnie 12 godzin odstania i pokazało się zielone oczko. I teraz jakie jest napięcie? Napięcie po 12 godzinach odpoczywania tego akumulatora. I zielone oczko mogłoby sugerować, że gęstość elektrolitu zaczyna być prawidłowa. No więc ponownie mam czym, więc mierzę. Ta zabawka zaczyna być moją ulubioną. Trzeba sprawdzić wszystkie cele, również ze względów diagnostycznych. Może się okazać, że któraś ma jakąś wadę, co się może ujawnić w trakcie ładowania, rozładowania. Tu oczywiście nie będę nikogo męczył pokazywaniem, jak mierzę każdą z cel osobno. Tutaj chodziło mi tylko o pokazanie, jak łatwo się używa tego przyrządu. No i teraz trochę światła i co widać? No proszę, 1,26. Zaczyna być nieźle, ale to jeszcze nie to. Nie spieszy mi się z użyciem tego akumulatora. Mogę się jeszcze pobawić. Należy pamiętać, żeby wyczyścić dobrze refraktometr po takim użyciu. W końcu nie chcemy go zostawiać tutaj z kwasem w tej gąbce. Pipetę też należy wypłukać, wyczyścić, zostawić do wysuszenia. Ale nabyłem jeszcze jeden przyrząd pomiarowy. Czekam też na tester elektroniczny z Chin, ale opornicę kupiłem tutaj w Polsce, więc szybko dotarła. No i proszę zobaczyć, to jest pod obciążeniem 100 amperów. Na początek napięcie, które jest tutaj wskazane przez opornicę, której nie kalibrowałem. Nie zrobiłem tego, co zazwyczaj robię, nie zrobiłem dokładnych testów tego przyrządu, tylko go chciałem użyć, bo fajny jest. Ponieważ opornica i refraktometr pokazały dosyć pozytywne wyniki testów, więc ponownie 24 godziny na desulfatorze. Jedziemy, zagęszczamy elektrolit, czyli ładujemy akumulator, bo to do tego się sprowadza. Jednocześnie będę próbował przewalczyć jakąś rezystancję wewnętrzną, która pewnie narosła w wyniku zasiarczenia tego akumulatora przez te rozładowanie praktycznie do zera. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, co oczywiście pokażę w kolejnych filmach.